Proszę Państwa, kandyduję na urząd burmistrza, bo chcę szybszego tempa rozwoju Kamiennej Góry. Jesteśmy w nowej sytuacji. Polska otrzymała ogromne środki unijne. Te środki trzeba wykorzystać w taki sposób, żeby na terenie miasta powstawały inwestycje z minimalną ilością udziału budżetu Kamiennej Góry. Na inne działania nas nie stać. Chcę szybszego tempa rozwoju, dlatego że w moim odczuciu miasto rozwija się zbyt wolno. I w ubiegłych ośmiu czterech latach otrzymaliśmy duże środki finansowe. Chciałoby się, żeby był widoczny większy ślad zaangażowania tych środków na terenie Kamiennej Góry. Jeżeli chodzi o program wyborczy, to myślę, że nie będę odosobniony. W Kamiennej Górze potrzebna jest praca, praca i jeszcze raz praca. Jest to dobro, którego oczekują najbardziej mieszkańcy. Przede wszystkim ci młodzi, którzy masowo opuszczają Kamienną Górę. Oprócz tej pracy musimy tworzyć odpowiednie warunki, z których będą zadowoleni ci dobrze wykształceni, ci, którzy poszukują pracy, żeby chcieli w Kamiennej Górze zostać. Czyli to muszą być porównywalne standardy do miast, do których się udają. Niekoniecznie na zachodzie. Są dobrze rozwinięte miasteczka również na terenie Polski. Musi być dobra infrastruktura, trzeba podnieść estetykę miast. Musimy zorganizować lepszą formę spędzania wolnego czasu. Nie sposób wymieniać tych form, które by się chciało tworzyć i które by się stały atrakcyjne dla mieszkańców. Na wszystko potrzebne są pieniądze, ale oprócz pieniędzy dobre są pomysły i zaangażowanie tych młodych, młodych, którzy oczekują atrakcyjnych form. Myślę o sporcie, myślę o kulturze, myślę o szeregu działaniach, dla których ci młodzi ludzie polubią bardziej Kamienną Górę i zdecydują się na pozostanie. Największym impulsem do tworzenia miejsc pracy na terenie naszego miasta to zaktywizowanie strefy ekonomicznej. Chciałem Państwu przypomnieć, że to z inicjatywy ówczesnych władz miasta Kamiennej Góry powstała specjalna strefa ekonomiczna małej przedsiębiorczości.
W czasie mojej kadencji na terenie strefy, oczywiście przy udziale prezesów, ówcześnie zarządzających spółką, zostało zainstalowanych około siedemdziesiąt procent tych, którzy aktualnie funkcjonują. Były realizowane przedsięwzięcia wspólne z miastem dotyczące infrastruktury, mam na myśli drogę, instalację wodkan. To są te działania, które powodują, że podmioty gospodarcze chętniej się instalują i szybciej. Kamienna Góra potrzebuje w trybie jak najszybszym drogi ekspresowej S trzy. Przepraszam za przypomnienia, ale to również w tym czasie, kiedy sprawowałem urząd burmistrza, była przekształcona droga trzysta siedemdziesiąt jeden w drogę krajową S P, S pięć, piątkę, przepraszam. Drogę łączącą Lubawkę z Gdańskiem. Potrzeba natychmiastowych działań, które spowodują powstanie tej drogi. Droga S trzy spowoduje szybką lokalizację podmiotów gospodarczych. Oprócz tych działań gospodarczych ważne jest podnoszenie estetyki miasta, całej infrastruktury, dróg, również ta część sfery społecznej i polepszenia, to jest działanie ciągłe funkcjonowania jednostek podległych. Jeżeli tak się stanie, to tempo rozwoju w moim odczuciu nabierze innego tempa i o to mi chodzi. Dlatego zdecydowałem się na kandydowanie na urząd burmistrza w tej kadencji.